Szanowni Państwo, ja rozumiem, że po pierwsze rozmawiamy o zmianach w karcie nauczyciela, choć przyznaję, że mnie samego bardzo poruszyła wypowiedź pana posła i sam myślę, co z nią konkretnie można zrobić. Tu deklaruję publicznie, że gdyby pan poseł był zainteresowany stanowiskiem Rady Miasta Lublin na ten temat, to bardzo chętnie z panem posłem bym o tym rozmawiał, bo rzeczywiście sprawa jest niezwykle poważna i tutaj głosu samorządu w tej dyskusji nie może zabraknąć. Ja przyznaję, że chociaż się sprawą przecież interesuję bardzo, tych wyliczeń, które przedstawił pan poseł, nie znałem i mnie one poruszyły. Proszę Państwa, dwa zdania o karcie nauczyciela. Jeden głos, który powinien od nas wszystkich i który płynie od nas wszystkich przedstawicieli samorządu, i ja go tutaj bardzo chętnie wyartykułuję. My zdajemy sobie sprawę z tego, że dzisiaj najzdrowszą tą częścią polskiego systemu oświaty, edukacji, wychowania wciąż są nauczyciele. Wciąż są nauczyciele. Być może nie jest to dzisiaj wypowiedź poprawna politycznie, bo dzisiaj o nauczycielach głównie mówi się źle, ale zdajemy sobie sprawę z tego, że polski system edukacji dlatego ciągle tak dobrze się trzyma, że ta zdrowa tkanka nauczycieli była odporna na wszystkie złe pomysły reform. Tak to powiedzmy. Czy ta sytuacja będzie się nadal utrzymywała? Ja nie wiem. Mnie się wydaje, że dzisiaj najbardziej tego się boimy przy kolejnej rozmowie o reformie karty nauczyciela, bo zdają sobie Państwo sprawę z tego, że dyrektorzy szkół powoli zaczynają dokonywać wyboru negatywnego, że powoli wybierają no nie najlepszych pracowników, ale tych, którzy się akurat napatoczą. Bo jeżeli młody człowiek ma pójść do pracy w szkole za 1500 złotych, to za te same pieniądze pójdzie do Biedronki, do kasy i odbębni swoje, trzaśnie drzwiami, tyle go będzie obchodziło. Więc proszę Państwa, to jest rzecz, o której wszyscy wiemy, ale no chyba to powiedzieć trzeba. Dlatego boimy się, powtarzam jeszcze raz, wszelkich manipulacji przy karcie nauczyciela. Boimy się również tego, że nikt nie powie wprost, że główny dzisiejszy problem oświaty to jest brak pieniędzy. Że jeżeli mówimy o problemach wychowawczych w gimnazjach, pomysł na gimnazja był taki, że miały być 22-osobowe klasy, przypominam. Gdzie my to dzisiaj mamy? I tak dalej, i tak dalej. Za tym wszystkim idą pieniądze i musimy sobie z tego zdawać sprawę. Jeżeli my czegoś oczekujemy od Państwa przedstawicieli związku, od parlamentarzystów w samorządach. To z całą pewnością uporządkowania sytuacji oświaty niepublicznej. Proszę Państwa, w Lublinie, zapewne Państwo słyszeli, wprowadziliśmy uchwałę, która dała nam narzędzia kontrolne dla tej oświaty niepublicznej. No, skutki wprowadzenia w życie tej uchwały są dla nas wszystkich, no wręcz porażające. Jeżeli mamy szkoły, te tak zwane sieciówki, które mają do zwrotu po kilka milionów złotych i to się okazało po kilku miesiącach badań. Jeżeli na spotkanie przedstawicieli miasta z tymi szkołami przychodzą właściciele tych placówek, każdy ma po dwóch, trzech adwokatów, a spotkanie ma charakter czysto informacyjny, tak jakbyśmy się tutaj spotkali i Państwo by przyszli z adwokatami, no to proszę rozumieć, że to na pewno jest ten kierunek, który chcielibyśmy, żeby uporządkować. Chcemy pytać jako przedstawiciele samorządów, po co nam w Polsce dzisiaj szkoły policealne. Nie bardzo jesteśmy do tego przekonani, bo tyle wysiłku dzisiaj wkładamy w promocję szkolnictwa zawodowego, w całą wprowadzenie tej reformy, którą przecież wszyscy oceniamy jako dobrą. Jako dobrą, więc po co nam dzisiaj szkoły policealne, a tyle na to płacimy. Tych problemów jest wiele, natomiast ja powtórzę jeszcze raz i to chciałbym, żeby wybrzmiało tutaj w sposób oczywisty. Udało się komuś doprowadzić do takiej sytuacji, że samorząd, nauczyciele, związki zawodowe postawiono po dwóch stronach barykady. No nic bardziej mylnego. Nic bardziej mylnego. Z całą pewnością chodzi nam o to, żeby oświata była naszym wspólnym problemem i z całą pewnością dla wszystkich samorządów sukcesy oświatowe są jednymi z ważniejszych. Wszyscy sobie z tego zdajemy doskonale sprawę. Dziękuję bardzo.